Panie ministrze, jakie refleksje po wizycie w Paryżu i w Berlinie? No, była to pierwsza wizyta od czasu, kiedy pan Donald Tusk wrócił na stanowisko premiera, jeśli chodzi o stolicę Paryża, znaczy Francji i Niemiec.
Ja myślę, że to bardzo ważna wizyta, obie wizyty, bo to były dwie osobne wizyty w Paryżu i w Berlinie. Myślę, że spokojnie możemy mówić, że charakter tych wizyt jest przełomowy. Bardzo ważne tematy. Przede wszystkim to, co jest najważniejsze dzisiaj, to czujemy to, to jest kwestia bezpieczeństwa. Przede wszystkim tego bezpieczeństwa takiego egzystencjonalnego. Mamy przecież wojnę niedaleko stąd w Ukrainie, więc kwestia obronności i też skupienia się na tym, że musimy rozwijać współpracę obronną jeszcze mocniej, musimy wspierać Ukrainę w walce, ale też musimy wzmacniać nasz potencjał obronny. Też te kwestie oczywiście były podnoszone tego bezpieczeństwa żywnościowego. Mówił pan premier o tym podczas konferencji, a to jest kwestia rolnictwa, więc jakby te tematy też będą bardzo mocno podnoszone we wszystkich formatach unijnych. Także bardzo ważna wizyta, też wzmacniająca Trójkąt Weimarski. Przecież w tym samym czasie odbył się szczyt Trójkąta Weimarskiego z udziałem ministrów spraw zagranicznych. Jest jednoznaczne takie przeświadczenie u naszych partnerów, że wraca do głównej polityki europejskiej bardzo ważny partner i tego poszczególne państwa członkowskie też oczekiwały, bo wyzwania są duże, warto, żeby faktycznie o nich poważnie rozmawiać.
Jeśli chodzi o to bezpieczeństwo żywnościowe, tutaj minister z rządu pana Donalda Tuska, pan Kołodziejczak, mówi o tym, że na przykład Niemcy nie wprowadzają żadnych dodatkowych regulacji, obostrzeń, jeśli chodzi o napływ ukraińskich produktów. Czy pana zdaniem Francja i Niemcy powinny zrobić więcej w tym zakresie? No bo nie ma co ukrywać, że Polska jest tym buforem, który przyjmuje wszystkie te problemy związane z eksportem ukraińskim.
Tutaj jest oczywiście to jest poważna sprawa. My jakby absolutnie rozumiemy postulaty polskich rolników. Tą sprawę oczywiście prowadzi Ministerstwo Rolnictwa. To jest kwestia rozmów teraz nad przedłużeniem i zmianą ATM, czyli tej liberalizacji handlu. I tutaj jakby bardzo, bardzo mocno pracuje nad tym Ministerstwo Rolnictwa. Już wyjściowa propozycja Komisji Europejskiej jest znacznie lepsza niż to wcześniej, co było w poprzednich rządach zaproponowane, no ale jednak jest z naszej perspektywy cały czas niewystarczająca i tutaj mocno pracuje w tym zakresie Ministerstwo Rolnictwa.
To jeszcze w temacie bezpieczeństwa, obronności, o czym pan mówił. Jest pan przekonany o tym, że Francja i Niemcy będą stać w jednym szeregu, żeby pomagać państwom bałtyckim, Polsce, jeśli zagrożenie ze strony Rosji będzie rosnąć?
Absolutnie tak.